Karolina Romaniuk, T V Reklama, obok mnie stoi Ruda z Gromdy. Cześć!
Cześć, witam wszystkich.
Powiedz mi, co ty tu robisz w ogóle?
Przyjechałam na walkę wieczoru. Czekam z niecierpliwością, co tam się wydarzy.
No i jak myślisz, co się wydarzy?
No, nie jestem pewna, ponieważ panowie stoczyli e, kiedyś walkę w K jeden i był remis, więc jestem bardzo ciekawa, co tam się wydarzy.
A kto jest twoim faworytem, jeżeli chodzi o walkę wieczoru?
Nie zdradzę, kto jest faworytem, ale czekam bardzo, co tam się wydarzy.
Tak jak my wszyscy. A powiedz mi, e, często jesteś na Gromdzie, lubisz takie walki, a e, na Freak Fightach też się pojawiasz?
Coś tam się pojawiam. E, chciałabym powiedzieć od razu, że Hunterek e, niedługo zawalczy na jednej e, z freak fightowe, freak fightowych gal.
A którą?
Nie mogę na razie powiedzieć, obserwujcie Hunterka, niedługo będzie zdradzony.
No to super, nie możemy się doczekać. A e, o sobie myślałaś, żeby sama zawalczyć?
Nie, myślę, że ja się nie nadaję do walk.
Ale może byłaby jakaś coś, co by cię zmotywowało do tego, może jakaś kwota.
Nie, kurczę, e, powiem tak. Ja bardziej stoję za kulisami i e, nie myślę, żeby walczyć.
Jesteś taką, takim supportem, tak? Trzymasz tutaj e, nie gardę, tylko po prostu trzymasz wsparciem.
Tak, trzymam chłopaków w ryzach, e, załatwiam to, co trzeba, a myślę, że oni robią robotę.
A powiedz mi tak z innej beczki, czy em, jeżeli chodzi o twoje życie miłosne, jest ktoś w twoim życiu?
Nie, nie ma i myślę, że nie będzie. Dobrze mi jest samej, już ponad dwa lata jestem sama i myślę, że tak zostanie.
Nie no, dwa lata to jest długo, trzeba coś tam już sobie, może tutaj kogoś e, wyhaczysz.
Nie. Tutaj na Gromdzie to są koledzy i myślę, że tak zostanie.
Czyli tutaj swoich nie jak coś, to byś nie ruszyła.
Nie. To są koledzy i tak będzie dalej.
No dobra, ym, a jakie są twoje jeszcze plany na przyszłość, jeżeli chodzi na przykład o karierę?
Moje nie ma żadnych, ja bardziej tutaj bym chciała promować Hunterka, żeby piął się w górę i, i tyle.
No dobrze, w takim razie nie, nie przedłużam już bardzo. Dziękuję ci za odpowiedzi.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam.
I dużo sukcesów. Na razie.